W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami. Ojcze Święty, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy, ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że Ty ich umiłowałeś tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także i ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoją chwałę i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była, a ja w nich. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsze czytania mówią o jedności. Pan Jezus modli się o jedność przed krzyżem. Wielki Czwartek podczas ostatniej wieczerzy prosi o jedność z Bogiem całego Kościoła, apostołów. Prosi, żeby Bóg zachował ich w jedności. Jest to ostatnia wielka modlitwa na zakończenie Eucharystii, Wielki Czwartek, tuż przed uwięzieniem Pana Jezusa. I ta jedność Kościoła od samego początku jest cały czas nadwyrężona, to chyba jest złe słowo. Jest cały czas rozwalana, jest cały czas brakiem jedności. Jest cały czas modlitwą o jedność, jednocześnie jej brakiem. To się dzieje w Kościele i jak powstają nowe wspólnoty, to od razu przychodzą spory. I to nie są spory, co zrobimy na obiad, ale spory bardzo fundamentalne. Tak jak święty Paweł pisze do wspólnoty przez siebie założonej w Koryncie, że są między wami spory. Jeden mówi, że jestem Pawła, inny, że ja Apollosa, inny Kefasa, inny Chrystusa. To są spory, kto jest lepszy, kto ma większy, powinien mieć większy wpływ, kto powinien rządzić, kto powinien trzymać pieniądze. Cały czas to samo.
To jest to, co apostołowie kłócili się między sobą, bo już oni się kłócili za czasów Jezusa, kiedy to po drodze posprzeczali się między sobą i o co się posprzeczali, który będzie bliżej tronu Bożego w niebie, albo który jest ważniejszy, który jest lepszy. To ten spory towarzyszą od samego początku i przez 2000 lat w Kościele. Czasem patrzymy na to, co się dzisiaj dzieje i trwoży się nasze serce, a dzisiaj się nie dzieje tak naprawdę nic wielkiego, porównując z całą historią Kościoła. To są zwykłe, normalne czasy Kościoła, które mamy, nie wybijające się jakąś trudnością większą niż 50 lat temu, niż 100 lat temu. Jak jeszcze 100 lat temu było więzienie dla księży, jak zlikwidowane mniej więcej 100 lat temu, jak do którego jeszcze trafił ksiądz Dolindo i tak dalej. To są rzeczy, które były cały czas, ten brak jedności. Jezus, który o to się modli, żebyśmy chociaż mieli to w modlitwie. Nie mamy, myślę, że nie ma co się łudzić, że dojdziemy do tego, że nastanie jedność. Wystarczy popatrzeć na nasze rodziny, na nasze domy, na najbliższe, po prostu rodzina moja, małżeństwo, dzieci i ile tam jest rozbicia już na tym poziomie. A co dopiero dalej patrząc, jak ma dalej być Kościół w jedności, jak rozbite parafie, rozbite plebanie, rozbite i tak dalej, wszystko po kolei porozbijane. Ale jednocześnie Jezus modli się o jedność i ta modlitwa jest długa, intensywna. Jemu na tym bardzo zależy, żebyśmy odkładali broń i podchodzili do ołtarza, żebyśmy walczyli o jedność, chociaż ona jest nie do osiągnięcia, bo to robi grzech w naszym sercu. Gdy patrzymy na świętego Andrzeja Bobole, przez niego modlimy się o jedność. I on też był w tych czasach, które były czasami bardzo trudnymi, jak wszystkie. I też rozbicie pomiędzy wyklinającymi się ortodoksami, czyli prawosławiem i katolicyzmem, gdzie jedni wobec drugich byli gotowi skakać do gardeł i się wyklinać. I do tego pojawiają się jeszcze protestanci z kolejnej strony. I to wyklinanie się, potępianie się wzajemne Włącznie z zabijaniem, tak jak święty Andrzej właśnie z tego powodu ginie, że ma się wyprzeć Kościoła, wyprzeć się tego kapłaństwa. Nie w ogóle kapłaństwa, popi byli dobrzy, ale kapłaństwa konkretnie jako bycia w Kościele katolickim. I podejmował święty Andrzej Bobola konkretną stronę w tym sporze, ale po latach jego śmierć odczytujemy jako ku pojednaniu. Chociaż oddał życie, to ku pojednaniu. Jego działanie po śmierci to wszystko, żeby zjednoczyć naród i ku pojednaniu. To się dzieje i nie dzieje jednocześnie, bo są jakieś kroki ku jedności, a rozbicie jest co chwilę coraz większe. I znowu ku jedności i w tym napięciu mamy trwać. To jest krzyż naszego życia. Chcielibyśmy, żeby osiągnąć jedność i żeby było niebo. To będzie, ale za jakiś czas. Dla każdego z nas to jest przygotowane i tą nadzieją możemy żyć. Ale na ziemi to, co jest przed nami, to jest zgoda na to trwanie w napięciu ku jedności. Napięciu to rozrywanie krzyża, rozrywanie nas w tym wszystkim, ten ból, którego doświadczamy na tak przeróżnych poziomach braku jedności, gdziekolwiek żyjemy, czymkolwiek się zajmujemy i gdziekolwiek popatrzymy w nasze obszary życia, to możemy na takie spory przeciwko jedności, możemy je zauważyć. I to napięcie, żeby tam nie rezygnować z kochania. To jest krzyż. Nie rezygnować z kochania. Czasem to może doprowadzić do śmierci. Ale w końcu i tak tego wyczekujemy. Jedność jest w Bogu. To, co na końcu Ewangelii czytamy dzisiaj, Pan Jezus mówi: objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Objawiłem imię Twoje. To objawienie imienia Bożego to się dzieje na modlitwie. My tam poznajemy imię Boże, miłość Bożą, w ogóle tam poznajemy Boga. Jeżeli chcemy iść w kierunku jedności, to przez to, że jesteśmy w sercu sporu, ale zamkniemy oczy i popatrzymy na Jezusa, który jest w sercu każdego sporu.
Jezus, który jest w sercu sporu, sporu Kościoła, razem z apostołami, którzy się spierają, jest w sercu sporu na krzyżu, faryzeuszów i tak dalej, i w sercu sporu Cezar, okupacja. Jest w sercu sporu i tam mamy wejść w modlitwę z Jezusem, żeby być jak Jezus, gdzie czytamy: objawiłem imię Twoje, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, abyśmy dotarli do miłości, abyśmy zobaczyli, że miłość jest możliwa tam, gdzie bez zatrzymania się na modlitwie i objawieniu Bożym powiemy, tu się nie da kochać. Jest tyle ataków, chamstwa, dzikości różnej, tu się już nie da kochać. Jedyne, co mogę, to działać tak samo jak oni, podjąć ich metody działania. Jezus tych metod ich nie podejmuje. To jest Jezus. On nie podejmuje ich metod działania, tylko pozostaje miłością. Do tego nas Pan zaprasza i dzisiaj przez wstawiennictwo Andrzeja Boboli w tym kierunku też chcemy prosić. Dzisiaj jest taki, jeżeli chodzi o czytania, jeszcze na koniec, jest wyjątkowy dzień, to się bardzo rzadko zdarza, że ta Ewangelia jest zarówno z uroczystości, jak i z dnia powszedniego. Że nakładają się z dwóch innych momentów. Wystarczyłoby, że 16 maja by wypadł w inny dzień niż czwartek, ale co więcej, są tygodnie poszczególne i bardzo łatwo by nie było akurat w ten czwartek. Tutaj musiał być konkretny tydzień wielkanocny. I to myślę, że to jest takie podkreślenie przez Pana Boga, to dziwne połączenie, że identyczna Ewangelia z dwóch innych zupełnie lekcjonarzy, że Jemu tak bardzo zależy na jedności. I to nie do osiągnięcia, ale do modlitwy i do rozrywania serca z powodu braku jedności. Jak będzie nasze serce cierpiało, tak jak cierpi serce Chrystusa z powodu braku jedności, to to jest droga, na którą Bóg nas zaprasza, przez miłość ku jedności nieosiągalnej. A jednocześnie w Bogu przez miłość Bożą tylko tak po prostu wytrzymać i trwać. Amen.